Najlepsze teraz, kochani. Jak pewnie wiecie, dziś byłam z gościem <laughs> na webinarze dotyczącym zawodów przyszłości, który był in English, ale wiecie, było mi tak mega inspirująco na tym webinarze, że postanowiłam nagrać jeszcze swoją część tak po polsku o tym, jak ja widzę przyszłość psychologii. I ja w swojej pracy wykorzystuję najróżniejsze narzędzia, zarówno takie stricte z terapii poznawczo-behawioralnej, czy wiecie, zadania do odhaczania, na zmianę przekonań. Też bardzo dużo pracuję z intuicją, z podświadomością za pomocą hipnozy i też właśnie z czakrami, z tą energią. I tak sobie uświadomiłam, że no, halo, przecież nasze ciało, nasze zdrowie nie zależy tylko ani od ciała takiego fizycznego, mięśni, oddechu. Nawet zmieniłam ton głosu, jak mówiłam o oddechu, od układów wewnętrznych. Nie jesteśmy też samymi naszymi myślami, nie? Jesteśmy wszystkim. Jakby podzielić na trzy ciała. Ciało energetyczne, czyli to, do czego może nawet nie macie świadomości, że macie, <laughs> że tym jesteście. To jest tak zwana aura. Jak wchodzicie do pomieszczenia i byście mieli oddać swoje życie jednej osobie, nie? To wasza właśnie intuicja wyczuje, do której osoby, nawet jeżeli nic one nie mówią, to do której osoby lgniecie, nie? To jest to właśnie ta energia, którą roztaczamy wokół. I to jest to ciało energetyczne. Mamy też ciało psychiczne, czyli myśli, emocje, schematy reagowania, to, co myślimy tak z automatu. I mamy ciało fizyczne, skóra, kości. I to, jak wierzę, jak będzie się rozwijała dziedzina psychologii, to będzie właśnie integrowała te trzy ciała i nie skupiała się tylko na jednym wycinku, tylko patrzyła na człowieka jako na istotę.
Holistycznie. I to już się zadziewa. To jak ja widzę, nawet pozawerbalne terapie przez ciało, taniec, ruch, czy choćby terapię oddechu. Czyli tam, gdzie same słowa nie docierają, nie? One już nie wystarczą. Ale też z drugiej strony słowa są mega ważne i mega istotne, zwłaszcza na początku. I tutaj przychodzi mi na myśl oczywiście sztuczna inteligencja. Tak. I terapia dzięki czatowi GPT. Oczywiście w dużym uproszczeniu. Ale ja widzę niesamowity potencjał w rozwoju sztucznej inteligencji, w tym, jak sobie pomóc. Bo zwłaszcza dla osób, które mają opory, nie oszukujmy się, są takie <laughs> osoby, które nie lubią się uzewnętrzniać i dla nich jest mega trudne, żeby powiedzieć o swoich emocjach, może nawet sami nie mają świadomości, czy żeby się wygadać komuś. I wtedy łatwiej jest pisać na czacie. Ja sama, jak byłam takim zamkniętym dzieckiem w gimnazjum, to pisałam sama do siebie na Messengerze. No, o czacie mi się wtedy jeszcze w ogóle nie śniło, ani o otrzymywaniu odpowiedzi, ale to było bardzo pomocne, żeby po prostu powiedzieć, jak się czuję, wiedząc, że przez inną osobę, taką żywą z krwi i kości, nie zostanę oceniona. Na tamten etap było mi to bardzo potrzebne. A tutaj jeszcze możemy sobie raz, że wybrać tożsamość, ton głosu, jeżeli mówimy z czatem przez głosowo. Możemy wybrać, nie wiem, zachowuj się jak Budda, albo bądź Buddą i odpowiadaj mi z tego poziomu, albo jak mamy jakiś, nie wiem, bądź Carlem Gustawem Jungiem i odpowiadaj na moje dylematy z tej perspektywy, nie? To jest wow, naprawdę dla mnie, jako psychologa, sztos. Oczywiście, wszystko można wynaturzyć, nie? <laughs> Można użyć w jedną i drugą stronę przegiąć. Jasne, są zagrożenia, ale <laughs> też jest niesamowity potencjał. Są nawet badania, które mówią, że ChatGPT w testach na inteligencję społeczną przewyższa psychologów. Tak.
I z kolei też są inne badania. Wiecie, skuteczność terapii określa się 70-80% maksymalnie oczywiście. No jak już dochodzi do 50%, to jest super, nie? Ale tak tych takich najbardziej skutecznych, oczywiście to wszystko zależy od tak zwanych zaburzeń, no nie? Ale to jak jest w ogóle 70-80, to to już jest mega skuteczne i powinna być rekomendowana w każdym <laughs> przypadku w danym obszarze zaburzenia. I jak byłam na jednym, tu się nie dokopałam do tych badań, jak chciałam sama ich poszukać, przyznaję się bez bicia, nie spisałam sobie, jak byłam na szkoleniu autorów, bo wydaje mi się, że to było z Finlandii, a ja finlandzkiego totalnie, że terapia za pomocą sztucznej inteligencji również odnosi skuteczność około 60-70%. Do badań, do których się dokopałam, to to, że w terapii poznawczo-behawioralnej za pomocą czata, nie czata GPT, chatbox, no czyli też tekstowej, miała znaczący wpływ na obniżenie lęku i depresji, objawów. Do tego się dokopałam, do tamtego o tych procentach 60-70 nie, ale wierzę, że tak jest. Dlaczego wierzę? Bo mi to daje taki wniosek, zobaczcie. Skoro terapia z człowiekiem, żywym człowiekiem, to około 70%. Terapia z czatem. Jeżeli to było te badania rzetelnie prowadzone, to też około tych 60-70%. Mamy równoważność niemalże, nie? To może czynnikiem powodującym zmianę nie jest narzędzie. Czy to będzie VR, czy to będzie czat GPT, czy to będzie jakiś AI żurnalist, czy to będzie terapeuta. Terapia też jest tylko narzędziem. A sama intencja i decyzja i zaangażowanie. No. I tutaj wracam do siebie, wracam do tego, co się jest pozapsychologiczne, nie? Że to my mamy wpływ. I nawet najlepszy specjalista, najlepszy terapeuta nie uzdrowi cię, jeżeli ty nie podejmiesz tej decyzji, że chcesz, że idziesz.
Samo zapisanie się na terapię zmiany nie zrobi. Musimy tam uczęszczać, chodzić i wykonywać pracę, bo tak naprawdę to praca dzieje się poza spotkaniami, bo spotkania tylko są takim czynnikiem mobilizującym tak naprawdę, bo czasami trzeba. No, ale dla mnie to było ważne. I tak jak ja widzę rozwój psychologii, to właśnie z jednej strony z tym holistycznym patrzeniem na człowieka, z tą fizyką kwantową, <laughs> z tym manifestowaniem, ale z poszanowaniem dla naszego ciała, nie? I dla emocji, które w niego wkładamy. A z drugiej strony z wykorzystywaniem tych innych sposobów przekazów, tej sztucznej inteligencji, która kto wie, może kiedyś uzmysłowimy sobie, że nie taka sztuczna, jak nam się wydaje na ten poziom świadomości nasz tutaj ludzki. Ale to oczywiście tylko moje rozkminki. Podam Wam linki do tych dwóch badań, o których mówiłam. A jeżeli ktoś słyszał o tym trzecim badaniu z tymi chat GPT 60-70% skuteczności, przygarnę, bo ja tutaj się ubezwładniłam. Dziękuję Wam za dziś i pamiętajcie, tak naprawdę w jakiejkolwiek nie jesteście sytuacji, to my mamy wpływ z tego poziomu szerokiego. A cóż, te czasy trochę nas mobilizują do tego, żeby poszerzać naszą świadomość i kontakt ze sobą. Dzięki Wam.